Cześć Wam. Nie wiem, czy mnie widać, czy nie widać. Dzisiaj bez żadnego zbędnego sprzętu, tylko kamerka, żadnych gimbali. I jedziemy dzisiaj na początek w odwiedziny do, bar- w odwiedziny do Barona, czyli do Świdnicy. Później poopowiadam Wam trochę o helikopterach trzeciej Rzeszy. Zwiedzimy tajemnicze budowle, schrony, bunkry w okolicach Świdnicy. Do końca nie wiadomo, do czego one były przeznaczone, ale dosyć ględzenia. Lecimy. Przejeżdżamy właśnie przez strefę ekonomiczną w Wałbrzychu. A zaraz będziemy przejeżdżać koło Złotego Pociągu. Mówią, że w życiu są tylko dwie rzeczy pewne: śmierć i podatki. Dlatego tutaj mamy Urząd Skarbowy w Wałbrzychu. Tak, to tutaj. <laughs> To tutaj ściągają nam kasę. Nie wiem, czy to zdążyliście zauważyć, ale nieważne. Tutaj mamy wiadukt kolejowy, te zielone barierki i tam właśnie są tory pod nami. Jest ten sześćdziesiąty piąty kilometr. Już jesteśmy na miejscu. W tym niepozornym dzisiaj domu w tysiąc dziewięćset pierwszym roku zamieszkał dziewięcioletni Manfred von Richthofen, ten słynny czerwony baron.
To tutaj wracał na urlopy nagrodowe słynny Czerwony Baron, który miał udokumentowane osiemdziesiąt zestrzeleń. Miał ich więcej, tylko to było tak, że jeśli trafiony samolot gdzieś zdążył jeszcze lotem ślizgowym dostać się na swoje terytorium i gdzieś tam wylądować, czy nawet się rozbić, ale na terytorium Francji powiedzmy, no to już nie było to zaliczone. Zginął, tak jak tutaj widzicie na tej tablicy, dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Zaraz jeszcze zobaczymy, gdzieś tam w parku jest replika jego słynnego czerwonego samolotu. Zaraz tam podejdziemy, a później zobaczymy schrony, o których wam mówiłem. Poznajecie ten samolot? Heh. Jakżeż pięknie zrobili replikę, czy też model. Ależ wygląda to świetnie. Samolot Czerwonego Barona. Fokker. Zobaczcie, oprócz normalnej numeracji mamy nawet karabiny maszynowe sprzężone. Ależ cudownie to wygląda. Powiecie, że fascynuje się Niemiaszkiem. No tak, ale jesteśmy na Dolnym Śląsku, a na Dolnym Śląsku urodził się Manfred von Richthofen. Od historii Dolnego Śląska nie uciekniemy, choćbyśmy bardzo tego chcieli.
Stawiają człowiekowi nawet takie pomniki w postaci pięknego Fokkera, Czerwonego Barona. Czy trzeba długo żyć, żeby zapisać się na w annałach historii? Nie. Wystarczy żyć krótko i efektywnie. Przykład właśnie Manfreda. Gość nawet nie dożył trzydziestki, ale już jego imieniem nazywa się eskadry, czy też pułki samolotowe, chociażby w Niemczech. Heh. A tu, gdzie my jesteśmy, to jest pięknie zrobiony park. Ja tu jestem po raz pierwszy, przyznaję. Bardzo ciekawe miejsce. Mało tego, jak się przyjrzymy, są tablice informacyjne zaraz, przybliżającą nam tą postać. O, cyk. I mamy tak samo. W końcu kulawa eksploracja wylądowała w parku. Siedzę w parku, oglądam sobie Fokkera Czerwonego Barona w mieście Świdnica. A przyczynkiem do wizyty u Czerwonego Barona jest lotnisko w Świdnicy. Lotnisko w Świdnicy, w którym to w czterdziestym piątym roku, najprawdopodobniej od dwudziestego lutego, stacjonował pięćdziesiąty drugi Pułk e, samolotów myśliwskich Luftwaffe. Jego zadaniem było ochrona powietrznych linii zaopatrzeniowych w oblężonym Wrocławiu, Festung Breslau. Na wyposażeniu były oczywiście Messerschmitty sto dziewięć, Focke-Wulfy sto dziewięć, sto pięćdziesiąt, nie, sto dziewięćdziesiąt. No i oczywiście Junkersy zaopatrzeniowe, również samoloty. Jesteśmy tu dlatego, że schrony, do których pójdziemy, być może są częścią infrastruktury lotniska. Warto też wspomnieć, że tutaj, w Świdnicy, została przeniesiona produkcja helikoptera niemieckiego Kolibri, czyli Kolibra. Ale o tym wszystkim powiem Wam więcej, jak już będziemy na przedpolach Świdnicy w poszukiwaniu żelbetowych schronów.
Jesteśmy już gdzieś na bezdrożach. Są takie momenty, że się cieszę, że mam ten samochód z hydrozawieszeniem, bo lipa by była. Ciekawe, czy uda mi się gdzieś dalej tam podjechać. Co tu gościu ma? Jakieś, nie wiem, opryskiwacz czy coś? Ciekawe, czy to nie jest grząsko, żebym się nie wpierdolił gdzieś. No tak, a jak gościu będzie chciał to zabrać dzisiaj? Ja przyjadę pod tym? Żebym dachu nie porysował. Nie no, nie przejadę. Dobra, to tu zostawiamy samochód. Nie wiem, czy widzicie. Tam mamy pierwszy schron. Bunkier, schron, jakbyśmy tego nie nazwali. Natomiast drugim ciekawym obiektem jest coś takiego wielkiego, jakbyśmy mogli to porównać do kasyna na Osówce. Dobra. Zostawię tu samochód i tego. I podejdziemy tam. Tu mamy otwór wejściowy. Ja nie wiem, czy mnie słychać, bo jest mocny wiatr. E, pokrótce wam opowiem, jeśli mnie w ogóle słychać. Tam mamy Świdnicę. Po drugiej stronie Świdnicy, no to tak pobieżnie wam powiedziałem, było te lotnisko pięćdziesiątego drugiego Pułku y, Myśliwskiego. Obecnie jest tam tak zwana dzielnica Kolonia, na nią mówią. Y, były lotnisko. Y, swoją krawędzią y, do dzisiaj, gdyby istniało, to zahaczało było miejscowość Pszenno. My jesteśmy jak gdyby po drugiej stronie Świdnicy. Natomiast te schrony, dodajmy, droga, którą tam widzicie, albo i nie widzicie, w każdym razie pędzące samochody, to jest nowo, relatywnie nowo powstała obwodnica, nazwijmy to, I obwodnica została wytyczona w taki sposób, że na jej drodze stał drugi taki podobny schron. W związku z tym schron został usunięty, zniszczony. Pozostał tylko ten jeden. Do czego on mógł służyć? Nikt dokładnie nie wie. Mówi się, że te schrony, ten obiekt i kolejny, do którego się wybierzemy, były to schrony na potrzeby poligonu artyleryjskiego. Ile w tym prawdy, ciężko powiedzieć. Być może miały one jednak związek z byłym nieistniejącym lotniskiem. To są tylko gdybania. Nie ma na to żadnych informacji. Ciekawą rzeczą jest jeszcze fakt, że tutaj nad Świdnicą prowadzono markowane, czyli symulowane bitwy samolotów myśliwskich ze śmigłowcami. Ze śmigłowcami Kolibri. Tak jak Wam wspominałem, tutaj z Niemiec do miejscowości Świdnica zostały przeniesione linie produkcyjne owego śmigłowca. Były markowane potyczki, z których jasno wynikło, że samolot, w tym przypadku Focke-Wulf sto dziewięćdziesiąt, próbował zaatakować śmigłowiec Kolibri. Nie miał najmniejszych szans. Na celownik mógł go wziąć tylko przez sekundę, dwie, po czym uniki, jakie robił śmigłowiec, były niestety nie do przeskoczenia dla, śmigło-, dla myśliwca. Także Świdnica jest miastem niezwykłym, często pomijanym w naszych wycieczkach. Gdy przyjeżdżacie na Dolny Śląsk, nie zapomnijcie przyjechać do Świdnicy, zobaczyć dom Czerwonego Barona, zobaczyć chociażby te obiekty nieznanego tak na dobrą sprawę pochodzenia. Idziemy dalej. Wnętrze schronu bardzo niskie, na tą chwilę zasypane oczywiście kamieniami z pola. Na tą chwilę ma jakieś metr trzydzieści wysokości. Oczywiście na pewno było znacznie wyższe. Mamy, jakbyśmy powiedzieli, jedno okno strzelnicze, ale nie patrzące na boki. Mamy ślepe ściany. Jakość wykonania w ogóle jest taka byle jaka, aby do przodu. Mimo tylu lat to jednak schrony, chociażby te czeskie, są w znacznie lepszej kondycji. Tutaj widać, ja podejrzewam, że było to robione pod koniec wojny, kiedy brakowało dosłownie wszystkiego.
Jesteśmy już koło tego tajemniczego obiektu, bo inaczej go nazwać nie można. Ja będę kamerę trochę odwracał w bok, dlatego że jest bardzo duży wiatr. Może po prostu bez słów obejrzyjmy ją z zewnątrz. A po drugiej stronie mamy Świdnicę. Tu sobie powolutku idziemy. To jest kolejna ściana. Zatem wejście musi być jeszcze po drugiej stronie. No, w końcu, po drugiej stronie znajdujemy wejście. Jest tu bardzo klimatycznie, te drzewa. Tam po jednej stronie jedno, po tej stronie drugie, takie niczym z horroru. Pełno kamieni, bo tu wiadomo, ktoś, kto użytkuje te pole, wszystkie kamienie stara się, żeby gdzieś na jedno miejsce spryzmować. A doskonałym miejscem jest ten oto obiekt. Ja pierdzielę. Czekajcie. Nie brałem gimbala, bo tak mi jest po prostu łatwiej. Jeśli nie są to sztolnie, to jest mi po prostu łatwiej. Mamy duże wejście. Jest to spory obiekt. Jest to obiekt porównywalny wielkością do, do kasyna. Do kasyna na Osówce. Wysoko usytuowane okienka. Zobaczcie.
Do mojego nosa. Widać, że tu jest wylany beton, to znaczy posadzka, i to nie było tak, że to coś tu miało być wyżej. Po prostu na tej wysokości były okna. To są szerokie okna, duże, nie takie jak w schronie, który miałby się przed czymś bronić. Co tutaj mogło być? No, powiem wam uczciwie, że pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to jest to obiekt podobny do tego, który był w miejscowości Stanisławów. To jest radiostacja Radiger. Drugie pomieszczenie bliźniaczo podobne. Żelbetowy strop. Mam latarkę, ale myślę, że jest nie tutaj, nie jest potrzebna. Zagadkowy obiekt. Przyznajcie sami. Przeznaczenie nieznane. Nie, nie zachowały się żadne napisy w języku niemieckim. Widzimy też, że obiekt był pomalowany na biało od pewnego odcinka. Ciężko jest stwierdzić, czy była to robota już za Niemca, czy dopiero po wojnie. Należy przyjąć, że po wojnie, że przed wojną, z tego względu, że no cóż, komu by się chciało po wojnie cokolwiek tu malować. Jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. W połowie wysokości obiektu, gdzieś mniej więcej tu jak palcem pokazuję, idzie linia jak gdyby odcięcia, dylatacja czy coś. W każdym razie mamy tu drewno. Jest to, okala cały obiekt. Tajemniczy Dolny Śląsk. Znajdźcie drugi taki region w Polsce, gdzie historia drugiej wojny światowej zostawiła tak namacalne ślady. Głównie ślady obecności tu Niemiec, Niemców, trzeciej Rzeszy. No wiadomo, z prostej przyczyny, były to tereny niemieckie. Z tego też powodu jest to mekka eksploracyjna. Zawsze powtarzam, że gdyby Indiana Jones żył, mieszkałby na Dolnym Śląsku.
Wracając jeszcze do lotniska, bo tak jak mówię, no być może ten obiekt, w którym my tu jesteśmy, przynależał. Może to była jakaś centrala łączności, no to są tylko moje takie dywagacje, no ciężko jest stwierdzić. Natomiast pięćdziesiąty drugi Pułk Lotnictwa Myśliwskiego, o którym wam wspominałem i w którym, co ciekawe, był bardzo słynny, zasłużony lotnik niemiecki Erich Hartmann. Erich Hartmann był asem drugiej wojny światowej. Wsławił się tym, że zestrzelił trzysta pięćdziesiąt dwa samoloty wrogie, udokumentowane. Jest to rekord całej drugiej wojny światowej. Został nagrodzony Żelaznym Krzyżem z liśćmi, z liściami dębu, z brylantami i z mieczami. Jest to no, najwyższe, jest to level, level hard, jakbyśmy powiedzieli to dzisiaj. Same lotnictwo tutaj znajdujące się, zlokalizowane koło miejscowości Świdnica, cały ten pułk ma bogatą historię. Ja to tylko z tego, co pamiętam, co tak na wyrywki teraz wam opowiadam, to choćby to, że lądowała na tym lotnisku słynna Hanna Reitsch, Hanna Reitsch, w każdym razie bardzo wybitna lotniczka niemiecka. W końcu na tym lotnisku też lądował Karl Hanke, ten słynny Karl Hanke z Festung Breslau. Z tego miejsca, jak chce legenda, odleciał śmigłowcem w kierunku Czech, a co jest bardziej prawdopodobne, że odleciał samolotem w kierunku Czech. Mówi się też, że poleciał w kierunku Görlitz, z Zgorzelca, tu przez Jelenią Górę. Też być może taki szlak był. Co by nie powiedzieć, nie wiemy, co się stało z Karlem Hanke, tak na dobrą sprawę. Tajemniczy Dolny Śląsk. Nie do opowiedzenia. Mamy takie ciekawe miejscowości tutaj. Może przynudzam, tak siedzę sobie teraz na pieńku, ale siedzę sobie na pieńku w jakiejś budowli trzeciej Rzeszy. Czy to nie jest ciekawe? Tematem nikt się bardzo nie zajmuje. Tu jeszcze wam pokażę, są otwory wentylacyjne. Jeden, tam jest drugi. Do czego mogły służyć? Z tym miejscem, no pozwólcie, że ja sobie posiedzę. W końcu mój kanał się nazywa Kulawa Eksploracja i nie zawsze, yy, że tak powiem, mam kondycję, żeby cały czas chodzić. Posiedzę sobie.
Niedaleko nas jest miejscowość Marciszowice bodajże. Z miejscowością Marciszowice wiąże się bardzo fajna legenda, nie do końca. Otóż mówi tam się o lotniku bez głowy. Już wyjaśniam, o co chodzi. Otóż, jak na pewno się domyślacie, w czasie, kiedy Wrocław był miejscem oblężonym przez Armię Czerwoną, stacjonujący tu pułk pięćdziesiąty drugi toczył walki z, Rosj- z, z radzieckimi myśliwcami. W jednej z takich potyczek został śmiertelnie ranny jeden z pilotów. Strzał był na tyle niefortunny, że seria, która poszła z niemieckiego Messerschmitta, odcięła całą nawiewkę łącznie z głową pilota. Samolot lotem nurkowym ześlizgnął się do miejscowości Marciszowice. Tam wylądował na jednej z posesji. Mieszkańcy zlecieli się, zauważyli, że jest pilot. Pilot bez głowy. Pochowano tego człowieka, natomiast po wojnie zaczęła się ta historia zniekształcać. Zaczęto mówić, że to był jednak <clears throat> pilot niemiecki. Oczywiście w dokumentach doszukano się jednak i sprecyzowano, że był to faktycznie nieszczęsny pilot Armii Czerwonej, który tak haniebnie skończył, bez głowy. Do lat osiemdziesiątych mogiła, która się znajduje w Marciszowicach, była pielęgnowana. Później gdzieś o niej zapomniano i jakbyśmy dzisiaj zobaczyli obok takiej kapliczki, nie ma już miejsca, że ten nieszczęśnik tam leży. Warto w ogóle zrobić film o tym pilocie bez głowy, bo to jest bardzo ciekawa historia. Dobrze, nie będę was już tutaj zanudzał. To jest dzisiaj taka rekreacyjna wycieczka, troszkę taka na zresetowanie tego wszystkiego, tych nieporozumień z, z Leonem, ze wszystkimi. Ja obiecałem sobie jedną rzecz od dnia dzisiejszego. Nie wchodzę w żadne spory zbiorowe. Jestem samotnym wilkiem. Koniec. Nie staję ani po jednej, ani po drugiej stronie. Nie ma, jestem bezpłciowym eksploratorem. Tak, bezpłciowym.
Jestem sam. I to tyle, dobra. Nie będę przedłużał. Jeśli moje wywody i to, co Wam pokazałem, Wam się podoba, to oczywiście nie zostawiajcie lajka w górę, bo mi na tym kompletnie nie zależy. Ale jeśli macie taką ochotę, to możecie dać. Ja nie z tych, którzy dziadują o YouTube i o subskrypcje. O YouTube. No widzicie, mój poziom słownictwa pozostawia, pozostawia wiele do życzenia, zwłaszcza po tak, tak, tak długiej, dramatycznej przerwie. Język mi się plącze. Zauważyłem, że zawsze tak mam. Z tego miejsca żegnam się z Wami. Może przyjdzie czas na rozwiązanie tej zagadki. Może przyjdzie czas, że to miejsce okaże się być czymś naprawdę niezwykłym. Ono już jest niezwykłe, natomiast czym było? Czy kiedykolwiek się dowiemy? Prawdopodobnie nie. Trzymajcie się. Hej.